Cześć YouTube kolejny raz. W dzisiejszym filmiku zobaczymy, co się stanie, jak zrobimy zwarcie na baterii litowej. Myślę, że uda mi się zrobić zwarcie po prostu wkręcając to w ten sposób w imadło. Tutaj mamy wszędzie minus, tutaj mamy wszędzie plus, więc myślę, że imadło to po prostu złączy i zrobi tutaj zwarcie. Zobaczymy, czy coś się stanie. Może się nic nie stanie. Ja ubieram maskę, no i próbujemy. No cóż, jak widzicie, nic się nie stało. Także nie tym razem. Może dlatego, że ta bateria jest już zużyta. No ona była trochę tam naładowana, trochę jeszcze trzymała, ale widocznie już, widocznie była już na tyle kiepska, że nic z tego. Dobra, idę to wyrzucić. I to tyle na dziś. Tym razem nie wyszło. Trzymajcie się. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Może trafi nam się jakaś mocniejsza bateria, która rzeczywiście eksploduje.